Hej, witam w kolejnym filmie z serii remontowej. Już od kilku miesięcy remontujemy nasze mieszkanie w kamienicy sprzed ponad 100 lat. Jeśli spodoba Ci się ten film, wiesz co masz robić. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych, kliknij pod spodem przycisk subskrybuj, a jeśli masz jakieś rady, zostaw nam je w komentarzach.
Trochę ostatnio się zakopaliśmy w materiałach, więc chyba najwyższa pora troszeczkę to uporządkować.
Kupujemy dużo rzeczy, bo wiemy, że dużo rzeczy będziemy robić jednocześnie. Jednocześnie jest problem z cenami materiałów, więc dobrze jest kupować dużo rzeczy. Problem główny pojawia się wtedy, kiedy mamy bardzo mało miejsca na przechowywanie tych wszystkich rzeczy. No i na dzień dzisiejszy wygląda tak, że to wszystko musimy po prostu zacząć przestawiać z miejsca na miejsce, no bo nie mamy gdzie tego przechowywać. Żeby dokończyć tą ścianę, musimy zabrać wszystkie te rzeczy stąd, przenieść do drugiego pokoju. Gdy będziemy kończyć tamten pokój, będziemy musieli wszystko zabrać stamtąd i przynieść z powrotem tutaj. Jest to beznadziejna robota, szczerze mówiąc, no ale chyba nie mamy innego wyjścia póki co. W salonie po lewej stronie odkryliśmy mały fragment cegły przy oknie. Wypadałoby zachować konsekwencje i zrobić to samo z prawej strony. Na początku szpachelką i młotkiem, ze względu na naprawdę delikatną strukturę cegły. Jeśli chcemy ją odkryć, to nie chcemy jej dziurawić, tak jak się to stało przy próbie piaskowania. Nie widać. To była ostatnia brudna rzecz do zrobienia w salonie, przynajmniej na ten teraz, aktualny teraz. Lekko to doczyścimy, zbieramy gruz, który nam powstał z tego i tak naprawdę mamy wysprzątane pomieszczenie. Wysprzątaliśmy cegłę, wyczyściliśmy ją, wydaje mi się, że wystarczająco dokładnie i czas najwyższy na gruntowanie.
Gruntowanie zajęło mi mniej więcej godzinę, jestem wyczerpana i płynie ze mnie pot, jest strasznie gorąco, ale wygląda świetnie.
Doprowadziłem wszystkie przewody do tego miejsca i czas najwyższy zająć się miejscem, gdzie będzie potencjalnie mógł wisieć telewizor. Dokładnie nad tymi puszkami, które będą się znajdowały w tym miejscu. Chcę zrobić stelaż, który będzie sięgać mniej więcej od wysokości 40 do 120 cm. To są mniej więcej takie standardowe wysokości, na których się używa tych stelaży. Z tego co ja czytałem, to najoptymalniejsza to jest około 110 cm. No i rozstaw stelaża przy takim standardowym mocowaniu się waha od 30 do 45 cm. Już wcześniej kupiłem sobie formatkę z płyty wiórowej. Oczywiście taniej byłoby kupić całą płytę wiórową, <laughs> ale niestety nie miałem jak tego przywieźć w całości. Do tego kantówki i będę musiał trochę poimprowizować ze względu na naprawdę wąską ilość miejsca tutaj, a chcę jeszcze zmieścić kanał na przewody, który będzie szedł z góry na dół. Trzeba to jakoś wymyślić.
Gdy ja skończyłem stelaż, Agu już niezłym tempem fugowała cegły. Jest dzień następny. Zobaczmy, czy kurz zdążył opaść. Wczoraj jeszcze po tym, jak to za pierwszym razem nakręciliśmy, po 2 godzinach dalej było tyle samo kurzu. Kurz oczywiście z czyszczenia cegieł przy oknach. Obiecuję, to już ostatnie. <laughs>
Nie, to przysiądam. Trochę mocno.
Tak jak widzicie, cegły po obu stronach mają taki betonowy zaciek. Prawdopodobnie w momencie, kiedy tutaj został wbudowany ten stalowy dwuteownik, został osadzony i zalany betonem. No i ten beton sobie tak spływał. W wielu, wielu miejscach, w których mamy jakieś wzmocnienia stropowe, są takie zacieki. Jednego się pozbyliśmy, tego, który był w korytarzu. No a tutaj tak się zastanawiamy cały czas nad tym, czy to zostawić, czy to usunąć.
Jak idzie?
Powoli, ale do przodu. Tutaj jestem dużo bardziej zadowolona z efektu. Tutaj kawałkiem z kolei. Chyba będę musiała trochę poprawić, bo wydaje mi się, że miałam zbyt mokrą fugę, trochę poplamiłam cegłę i ogólnie ona jest taka nierównomierna, ale ogólnie jestem zadowolona.
A czas pracy, który możecie zobaczyć, który wystarczył do zrobienia tego oto fragmentu, bo tak naprawdę Aga robiła od góry, to sobie zostawia na później, bo to jest lżejsza robota. To jest około 3 dni po średnio 4 godziny, więc roboty jest od groma, ale efekt będzie no zupełnie inny niż jakbyśmy po prostu lepili tą fugę w cegłę tak na przyklepanie czy coś, nie? Dzisiaj przyszło do mnie zamówienie, które, że tak powiem, dokompletowałem, ponieważ za chyba ostatnim razem, jak zamawiałem większą paczkę, zapomniałem kompletnie zamówić jeden z elementów, jakim są profile ościeżnicowe. Takie naprawdę grube bydlaki, które są naprawdę, naprawdę sztywne. I to jest jedna z rzeczy, która mnie strasznie blokowała przed robieniem jakichkolwiek postępów w większym tempie. Profil ościeżnicowy, tak jak sama nazwa wskazuje. W efekcie ościeżnica do tego pomieszczenia będzie skonstruowana właśnie z takich profili. Do tego pomieszczenia również. I dodatkowo ta ściana zostanie wzmocniona takim profilem. Ta ściana jest dość sztywna, jak na to, że jest zbudowana z cegły i to dodatkowo w pionie. Ale przy mocniejszym szturchnięciu ściana wpada w bardzo intensywną oscylację. Tak więc zakładam, że jeśli wstawimy tutaj taki profil ościeżnicowy z góry na dół, niestety nie ma tak długich profili ościeżnicowych, przynajmniej nie znalazłem długości powyżej 3 metrów, więc będzie łapać w większej części, to mam nadzieję, że ta ściana zostanie po prostu usztywniona na maksa. I w momencie, kiedy wstawimy ten profil, będzie można ją w końcu okleić karton gipsem po obu stronach i dobudować tutaj, powiedzmy, to zakończenie również z karton gipsu. I ostatnia z dużych aktualizacji to kolejne worki z wełną mineralną, czy też wełną skalną, to chyba właściwsza nazwa. I tym razem o grubości nie 7 cm jak wcześniej, tylko 5 cm, tak jak jest tu napisane. Jedyna główna różnica, którą możecie zauważyć, to to, że to jest Rockslab Sonic, czyli ten 5-centymetrowy, i Rockslab Acoustic 7-centymetrowy. Szukałem w internecie jakichkolwiek informacji na temat tego, czy to jest inny produkt. I to chyba jest ten sam produkt pod dwoma różnymi nazwami. Niemniej najważniejszy parametr, który mnie tutaj interesował, to jest ta w zasadzie chyba lambda, która jest tam opisana, która mówi o tym, jaka jest przenikalność akustyczna
A nie termiczna?
Słucham?
A nie termiczna?
Termiczna? A może termiczna? Jedna z ważniejszych rzeczy to to, że ta wełna ma gęstość 50 kg na metr sześcienny, co oznacza, że jest w pełni wystarczająca do pochłaniania niskich częstotliwości. W efekcie, jeśli wsadzimy coś takiego w ścianę, powinno to ograniczyć dudnienie w pomieszczeniu. I jeśli rzeczywiście ktoś z Was się zna, to powinien mi powiedzieć zaraz jasne, jak wsadzisz to w ścianę, ale o grubości przynajmniej 30 cm, żeby pochłaniało ci jakiekolwiek dudnienie, bo długość fali o niskiej częstotliwości jest oczywiście bardzo długa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W następnym odcinku zmierzę się z moim największym przeciwnikiem, ale to już za tydzień. Dzięki za oglądanie i wybaczcie tak długą przerwę. Jeśli film się podobał, zostaw pod spodem stosowną ocenę. A jeśli nie chcesz przegapić kolejnych, zasubskrybuj kanał.